Święty Krzysztof to patron kierowców, wszystkich podróżujących. Dlatego właśnie tutaj szczególnie skupiamy się w tym szczególnym dniu uroczystości ku czci świętego Krzysztofa, by modlić się za wszystkich podróżujących, by modlić się za wszystkich kierowców, pieszych, używających dróg w jakikolwiek sposób, no i by uwrażliwiać wszystkich korzystających z dróg na to, żeby właściwie, bezpiecznie korzystali, żeby nie poddawali się pokusom brawury, korzystania z alkoholu podczas kierowania pojazdami mechanicznymi, ale właśnie, żeby rozważnie, po chrześcijańsku korzystali z tych dóbr, łask, jakich Pan Bóg nam udziela, przez to, że możemy korzystać, możemy podróżować, możemy wyjeżdżać w różne strony świata. Pana ręce się poddajemy, ja kierowca.